Słuchajcie, jestem w Stegnie, w muzeum, klimatycznym muzeum motoryzacji amerykańskiej, ale w ogóle tutaj są noclegi. Eee, no, ciężko mi powiedzieć, co tutaj jest, bo jest po prostu rewelacja. Ale jak wybieracie się do Stegny na zlot, to dam wam w opisie namiary, bo można tutaj e, sobie zamieszkać i pooglądać te wszystkie fury i cały ośrodek jest po prostu przekozacki. Każdy pokój jest w stylu jakiegoś auta, jakiegoś motocykla. Tutaj jest przeszklenie właśnie na górę i zobaczcie, szybko się przejdziemy, tylko jak tu wygląda bar. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. O, tutaj są właściciele. Tutaj mamy bar. Zobaczcie, wszystko jest w takim amerykańskim stylu. Więc serdecznie zapraszam tutaj do Jantara. Jantarnia Car Muzeum. Zobaczcie, w jakim klimacie tutaj można śniadanie rano zjeść. Prosto e, poczujemy się, jakbyśmy gdzieś byli w Ameryce przy Road sześćdziesiąt sześć. Trzymajta się.